Witaj w podcaście Uniwersytetu Jagiellońskiego Przystanek Misja UJ. Zapraszamy do wysłuchania wykładu doktora Pawła Sekuły z Wydziału Studiów Międzynarodowych i Politycznych z Katedry Ukrainoznawstwa.
Wyobraź sobie taką sytuację. Obszar o powierzchni połowy Polski został skażony promieniotwórczymi substancjami w stopniu przekraczającym dopuszczalne normy dla życia. Wyobraź sobie, że z tego powodu setki tysięcy ludzi zostaje zmuszonych do porzucenia rodzinnych domów, miast i wiosek. Pozostali zaś muszą przystosować się do życia według nowych, często restrykcyjnych reguł. Wyobraź sobie, że z terytorium o powierzchni województwa śląskiego lub województwa świętokrzyskiego wysiedlono wszystkich mieszkańców z powodu zagrożenia dla ich zdrowia i życia. Tak właśnie stało się prawie 35 lat temu we wschodniej części Europy, na Polesiu, historycznej krainie znajdującej się na granicy trzech państw – Ukrainy, Białorusi i Rosji, wchodzących wówczas w skład Związku Sowieckiego. 26 kwietnia 1986 roku wskutek źle przeprowadzonego eksperymentu w czarnobylskiej elektrowni jądrowej znajdującej się 120 km na północ od Kijowa wybuchł reaktor numer 4. Wydarzył się najgorszy z możliwych scenariuszy. Zniszczeniu uległ rdzeń reaktora zawierający paliwo jądrowe, a ogromne ilości promieniotwórczych izotopów zostały uwolnione do środowiska naturalnego. Władze sowieckie podjęły decyzję o ewakuacji mieszkańców z terenów położonych w promieniu 30 km od reaktora, a później z jeszcze dalej położonych rejonów. 27 kwietnia ewakuowano prawie 50-tysięczne miasto Prypeć, zamieszkałe przez pracowników elektrowni i ich rodziny. W ciągu zaledwie 3 godzin wywieziono mieszkańców przygotowanymi wcześniej autobusami. Obiecywano im powrót do domu po upływie 3 dni. Nie wrócili do niego już nigdy. Prypeć, podobnie jak setki ukraińskich, białoruskich, a także rosyjskich miejscowości, pozostaje dzisiaj całkowicie opustoszała i zrujnowana. Wraz z mieszkańcami przepadła na zawsze bogata kultura Polesia. Ta unikalna kraina, nazywana ze względu na bogactwo kultury sięgającej swoimi korzeniami tysiąca lat wstecz ukraińską Atlantydą, po katastrofie czarnobylskiej zamieniła się w opustoszałą ziemię niczyją. Tylko na Ukrainie powierzchnia rejonów, które wskutek promieniotwórczego skażenia otrzymały odrębny status prawny, wynosiła prawie 54 tysiące kilometrów kwadratowych. To więcej niż powierzchnia takich państw jak Słowacja czy Bośnia i Hercegowina.
Również tylko na Ukrainie ogólna liczba poszkodowanych wskutek katastrofy w latach 90. XX wieku wynosiła ponad 3 miliony osób. To znacznie więcej niż liczba mieszkańców takich państw jak Litwa, Łotwa czy Estonia. Po upływie ponad 3 dekad wokół czarnobylskiej elektrowni wciąż istnieją granice tzw. strefy alienacji, nazywanej także strefą odosobnienia, strefą czarnobylską, 30-kilometrową strefą lub po prostu zoną, do której wstęp ze względu na warunki radiologiczne bez specjalnego zezwolenia jest surowo wzbroniony. Czarnobylska strefa nie jest jednak zupełnie pozbawiona mieszkańców. Na jej terenie pracują zmianowo tysiące robotników. Prowadzone są zaawansowane prace mające na celu zminimalizowanie skutków katastrofy. Powstają m.in. specjalne przechowalniki dla odpadów promieniotwórczych czy dla bardzo niebezpiecznego wypalonego paliwa jądrowego z czarnobylskich reaktorów. W 2016 roku na zniszczony i wciąż wysokopromieniotwórczy wrak reaktora nasunięto stalową konstrukcję, tak zwaną arkę. Ta ochronna powłoka ma izolować reaktor przez najbliższe 100 lat. Jej powstanie było możliwe dzięki finansowemu i organizacyjnemu wsparciu 28 państw i organizacji międzynarodowych. Arka jest jednocześnie największą ruchomą konstrukcją na świecie, jaką kiedykolwiek wybudował człowiek. Liczy prawie 110 metrów wysokości i 260 metrów długości. Pomimo podejmowanych prób ograniczenia negatywnych skutków katastrofy, tereny wokół elektrowni prawdopodobnie jeszcze bardzo długo pozostaną skażone. Okres półrozpadu niektórych promieniotwórczych izotopów, które wydostały się ze zniszczonego reaktora, zwłaszcza izotopów plutonu, wynosi dziesiątki tysięcy lat. To o wiele dłużej niż istnieje cywilizacja człowieka. Trudno w takiej perspektywie prognozować dalsze losy tego miejsca. Nie wszystkie pesymistyczne prognozy naukowców sprawdziły się. 35 lat temu, gdy doszło do wybuchu, większość z nich twierdziła, że na terenach, z których ewakuowano mieszkańców, powstanie radioaktywna pustynia, na której nie będzie nie tylko ludzi, ale nie przetrwają również zwierzęta i zginą rośliny. Te przewidywania na szczęście okazały się nietrafne. Przyroda na terenie czarnobylskiej strefy nie tylko przetrwała, ale nastąpiło niebywałe odrodzenie flory i fauny, jakiego na tych terenach nie było od ponad 100 lat. Okazało się, że przyroda potrafi lepiej niż człowiek przystosować się do radioaktywnych warunków. Obecnie obszary zalesione stanowią 60% powierzchni strefy, a do 2050 roku mogą wynieść nawet 70%.
Zaczęła wzrastać populacja zwierząt i ptaków, którym nie zagrażała już więcej działalność człowieka, taka jak myślistwo, kłusownictwo czy intensywne rolnictwo z zastosowaniem pestycydów. Odrodzeniu świata zwierząt towarzyszy ich ogromna różnorodność. Stale lub okresowo na terytorium strefy przebywało już ponad 400 rodzajów kręgowców, w tym kilkadziesiąt gatunków zapisanych w Czerwonej Księdze Ukrainy oraz kilkanaście wpisanych do Europejskiej Czerwonej Księgi Gatunków Zagrożonych. Na obszarze czarnobylskiej strefy żyje ponad 70 gatunków ssaków, prawie 30 gatunków ptaków, kilkanaście gatunków gadów i płazów oraz około 70 gatunków ryb i skorupiaków. Obszar Polesia to także miejsce okresowego odpoczynku ptaków podczas wiosennych i jesiennych migracji, z których część wybiera to miejsce na gniazdowanie. Zupełnie symbolicznym momentem w historii czarnobylskiej strefy stało się pojawienie w 1992 roku na czarnobylskim niebie około 15 bocianów białych. Był to pierwszy raz, gdy ptaki wróciły do promieniotwórczej strefy i wyprowadziły w niej lęgi. Najbardziej zauważalny był wzrost liczby przedstawicieli megafauny – łosi, jeleni szlachetnych, a stosunkowo niedawno także niedźwiedzi brunatnych. Spośród drapieżników pojawiły się wilki oraz rysie. Wilcze watachy w czarnobylskiej strefie czują się bardzo dobrze, są w znakomitej kondycji, a ich populacja jest największą na Ukrainie. W ich cieniu rosła także populacja mniejszych pod względem gabarytów zwierząt: bobrów, zajęcy, drapieżników z rodziny łasicowatych i olbrzymiej liczby gryzoni. Pośród populacji rzadkich gatunków ptaków występują m.in. bocian czarny, bielik zwyczajny oraz największa sowa europejska, puchacz zwyczajny. W zonie rosną również rzadko spotykane w tej części Europy rośliny i występują chronione gatunki płazów i gadów. Do czarnobylskiej strefy wróciło wiele rzadkich gatunków, wśród nich takie, które nie występują na całym obszarze Ukrainy i Białorusi. Należą do nich na pewno mopek zachodni i borowiec olbrzymi z rzędu nietoperzy. W 1998 roku do czarnobylskiej strefy z Askanii Nowej w obwodzie chersońskim na Ukrainie sprowadzone zostały konie Przewalskiego, które w zasadzie przetrwały już tylko w ogrodach zoologicznych. Konie w liczbie 31 sztuk w przeciągu następnych kilku lat bardzo szybko zwiększyły swoją populację, znakomicie aklimatyzując się do warunków panujących w zonie. Rozmnażaniu koni sprzyjał fakt, że nie posiadały one naturalnego wroga, który zagrażałby ich życiu.
Przede wszystkim człowieka. Podobny projekt asymilacji w czarnobylskiej strefie opracowano dla populacji żubrów europejskich. Jednym z powodów, które stały za tą decyzją, było zdziesiątkowanie tych zwierząt na Ukrainie. W akcie desperacji środowiska ekologiczne, aby ratować żubry, próbowały na początku XXI wieku przeforsować umieszczenie ich w czarnobylskiej zonie, gdzie miałyby większą szansę na przeżycie. I chociaż wówczas pomysł introdukcji żubrów nie powiódł się, to obecnie podejmowane są próby, by wrócić do realizacji tego planu, w czym miałyby pomóc żubry sprowadzone z Polski. W Polsce żyje ponad 2200 żubrów, zatem niektóre pary mogłyby zostać przewiezione do czarnobylskiej strefy, gdzie z pewnością znalazłyby równie sprzyjające do życia tereny jak w Puszczy Białowieskiej czy Puszczy Knyszyńskiej. Zona powoli wraca do pierwotnego stanu przyrodniczego, zanim jeszcze tereny te zostały poddane silnej działalności człowieka. Bogactwo świata zwierząt było niegdyś wizytówką czarnobylskiego rejonu. Na bagnach poleskich królowały łosie, a z drapieżników wilki i rysie, nazywane przez miejscową ludność plamistymi lampartami tutejszych lasów. Dopiero intensywna eksploracja człowieka i nieumiarkowane zabijanie doprowadziły do wytrzebienia wielu gatunków. W 30. rocznicę katastrofy w czarnobylskiej strefie alienacji utworzony został Czarnobylski Radioekologiczny Rezerwat Biosfery o łącznej powierzchni ponad 226 tysięcy hektarów. Rezerwat biosfery będzie w założeniu pełnił podwójną funkcję ochronną. Z jednej strony będzie osłaniał terytorium Ukrainy przed zagrożeniami o charakterze radiologicznym. Z drugiej strony będzie izolował czarnobylską florę i faunę przed ingerencją z zewnątrz. Wśród podstawowych zadań rezerwatu biosfery jest ochrona unikalnej przyrody Polesia, zachowanie biologicznej różnorodności, a także multiplikacja wybranych gatunków zwierząt. Wśród różnych opinii na temat dzikiej flory i fauny obecna jest również ta, że przyrodę trzeba regulować, na przykład poprzez odstrzał lub odłów, że trzeba ją koniecznie kontrolować i próbować jakoś nad nią zapanować. Doświadczenie pracy wielu naukowców na terytorium czarnobylskiej strefy pokazuje jednak, że jest ona o wiele bardziej złożona niż aktywność człowieka.
Dzisiejsza strefa czarnobylska jest również wielkim laboratorium badawczym. Nic więc dziwnego, że przyciąga naukowców z całego świata, reprezentujących różne dziedziny nauki i dyscypliny naukowe. Do Czarnobyla przyjeżdżają w celach badawczych biolodzy, fizycy, chemicy, a także etnolodzy, kulturoznawcy czy historycy pragnący zrekonstruować białe plamy katastrofy. Wśród badaczy czarnobylskiej strefy są także pracownicy naukowi Uniwersytetu Jagiellońskiego. Prawdopodobnie jeszcze bardzo długo czarnobylska strefa będzie przyciągać naukowców, turystów, dziennikarzy, a także dzieci i wnuków wysiedlonych 35 lat temu mieszkańców. Dziękuję za uwagę, mówił Paweł Sekuła, Katedra Ukrainoznawstwa, Wydział Studiów Międzynarodowych i Politycznych Uniwersytetu Jagiellońskiego.